Dzień dobry! Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. Witam Was po dłuższej przerwie z dość ciekawym projektem, ponieważ zainspirowany zachodnimi twórcami postanowiłem w najbliższym czasie akceptować absolutnie wszystkie zapytania na testy. W sierpniu pojawi się 30 materiałów, 30 dni, 30 recenzji i trzeci raz ta 30 się również pojawia, gdyż jest dla mnie ona personalnie ważna, bo w sierpniu również skończę 30 lat. Dlatego też, moi drodzy, w tym miesiącu codziennie będę publikował jeden materiał. Pojawią się w tej serii testy przystępnych cenowo produktów, ale również nie zabraknie i sprzętów z górnej półki. Będą to stare i dobre produkty, które wciąż trzymają się na topie mimo upływu lat, ale pojawi się też kilka premier, o których jeszcze teraz Wam nie mogę powiedzieć. Wszystkie zaś filmy, które pojawią się w tym czasie, będą to przynajmniej recenzje, a jeśli jakiś sprzęt będzie mi idealnie pasował do szerszego, ciekawszego materiału, to również taki nagram. Między innymi jeden z pierwszych materiałów, które się pojawią w tej serii, będzie to porównanie cichych przełączników mechanicznych do zwykłych przełączników mechanicznych. Czy to może jednak bujda, czy działa naprawdę? A, i mam też przynajmniej jeden fotel w zestawieniu i wczoraj wpadło zapytanie na test okularów. W chwili obecnej materiały mam zaplanowane mniej więcej na połowę tego miesiąca. Zatem jeszcze jest troszeczkę miejsc i sam nie wiem, co przyniesie czas. I tak jak powiedziałem na początku, do końca tego miesiąca, na tyle, na ile starczy mi sił i miejsc na materiały, będę przyjmował wszystkie propozycje testów danych produktów. I już teraz, znosząc te limity, muszę Wam powiedzieć, że pojawią się tutaj ciekawe sprzęty, bo pojawią się chociażby tanie mikrofony krawatowe, które bez problemu mogę porównać z moimi drogimi mikrofonami, z których korzystam na co dzień. Pojawią się tanie klawiatury, ale w nietypowy sposób. Pojawią się naprawdę bardzo fajne produkty, myszki, klawiatury, ale tak jak powiedziałem, są nietypowe rzeczy, bo na przykład wśród tych sprzętów znalazło się też kino domowe albo kamerka komputerowa. Tak więc, moi drodzy, zapraszam Was serdecznie raz jeszcze do zasubskrybowania tego kanału. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i napiszcie, co chcielibyście zobaczyć. I jednocześnie zwracam się też do wszystkich firm, z którymi nie miałem w ostatnim czasie kontaktu. Jeżeli chcielibyście, żebym przetestował którykolwiek z Waszych produktów, to dajcie znać. Wszelkie szczegóły, jak się ze mną porozumieć, znajdziecie w opisie tego filmu. No i żebyście nie zapomnieli, cały czas też nagrywam na Morele, gdzie pojawia się znacznie więcej moich materiałów i tak jak tutaj na kanale nie było, tam pojawiały się cały czas i między innymi ten bardzo nietypowy z przeogromną klawiaturą też tam jest do zobaczenia. Dlatego jeżeli go nie widzieliście, zachęcam, zapraszam. Ja na dzisiaj znikam, jutro widzimy się z pierwszym materiałem testowym, a następnie każdego kolejnego dnia będą o stałej porze takie materiały się pojawiały. Zatem do zobaczenia, na razie i cześć!